Ta sama aplikacja, dzień za dniem, testujesz podobne funkcjonalności. Niby każdy dzień przynosi coś innego, ale jest to bardzo podobne. Niby są zmiany, niby robisz inne kroki, ale coraz bardziej jest to podobne, takie same. Coraz trudniej wymyślić nowe ścieżki, jak to przejść. Z czasem twoje testowanie robi się coraz bardziej identyczne. I o tym jest dzisiejszy odcinek. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o testowaniu eksploracyjnym i o tym, jak gry typu roguelike, roguelike, roguelite pomogły mi przezwyciężyć mój największy problem z testowaniem eksploracyjnym. Czas zaczynać. Cześć, nazywam się Maciej Wyrodek, a to jest Gry A I T. Jedna z podserii w ramach itea Morning, gdzie używam gry jako metafory do pracy w I T i wykorzystuję je, żeby przedstawić pewne mechanizmy, czy pokazuję, jak pomogły mi zrozumieć pewne rzeczy w I T, żeby lepiej testować, być lepszym członkiem zespołu. Dzisiaj, jak sama nazwa wskazuje, będzie o testach eksploracyjnych i będziemy je porozum-, porównywać do gatunku gier roguelite. Nie porównujemy do jednej gry, tylko do praktycznie całego gatunku. Będę używał przykładów z parów gier. Jak będę dam się gry pokazywać, w rogu powinien pojawić się napis, jaka to gra. I o tym jest odcinek. Zaczniemy od porozmawiania sobie, czym w ogóle są testy eksploracyjne i jaki ja miałem z nim problem. To nie jest tylko mój problem, od razu zaznaczam. Znam sporo osób, które mają bardzo podobny problem, ale to nie znaczy, że ten problem będzie ciebie dotyczył. I będę później pokazał wam, jak, o co chodzi w grach typu roguelite, jak one bardzo przypominają testowanie eksploracyjne i to, jak pewne mechanizmy w tych grach pomogły mi zrozumieć moje problemy w testowaniu eksploracyjnym i je przezwyciężyć. No i jeśli wam się pomysł podoba, klikajcie lajka, subskrybujcie, piszcie mi, co o tym sądzicie i czas zaczynać. Po pierwsze, testowanie eksploracyjne w dużej mierze jest to testowanie oparte o naszym doświadczeniu. Nie będę tutaj mówił o definicjach. Mi najbardziej podoba się takie wyjaśnienie testowania eksploracyjnego. Zaczynamy w systemie, który nam jest nieznany. Nic o nim nie wiemy, nie mamy pojęcia, jak do niego podejść. Jedyne, na czym możemy bazować, to nasze wcześniejsze doświadczenia, jakieś inne systemy, które są podobne, to co my wiemy o testowaniu i po prostu musimy się rozpoznać. Jak idziemy, przeklikowując się na początku praktycznie na ślepo, budujemy sobie w głowie mentalny model tej aplikacji i na bazie tego planujemy nasze następne kroki, nasze następne testy. Z czasem rozumiemy tą aplikację na tyle już, że jak ją testujemy, Przygotowujemy sobie ścieżki, nie idziemy już na oślep, mamy pomysł, będziemy testować na przykład shopping cart, będziemy testować integrację. I z czasem te nasze modele robią się coraz dokładniejsze. Aha, będziemy testować integrację z tym, z tamtym, z tamtym. Przy okazji trzeba sprawdzić podsystem jeden, podsystem drugi, podsystem trzeci. Mamy coraz lepsze plany, ale testowanie eksploracyjne też nam pozwala na odejście, bo mamy naszą ścieżkę, ale jeśli zobaczymy coś innego, to czasem musimy podjąć decyzję, czy będziemy trzymać się naszej wymyślonej ścieżki, czy odbijemy zobaczyć, co to jest. Bo mamy jakiś cel konkretny, przetestować jakiś moduł w ograniczonym czasie. Musimy wtedy podejmować te decyzje, czy możemy sobie pozwolić na to odbicie, czy nie. Czy to odbicie jest istotne, bo może pójdziemy tą ścieżką i tam znajdziemy coś, co jest dla nas bardzo ważne w testowaniu tego modułu. Może się okazać, że to odbicie pokaże nam problem, który nasz moduł wprowadził. I to jest największa zaleta testowania eksploracyjnego. Ta jego szybkość, szybkość feedbacku, brak jakiegoś, powiedzmy, takiej ogromnej ilości dokumentacji, bo tutaj co potrzebujemy? Potrzebujemy nasze pomysły. Jeśli mamy jakieś bardziej formalne metodyki, jak Rapid Software Testing, Session-Based Test Management, nie będę o nich za bardzo mówił, wiecie, że takie rzeczy po prostu są. Tu mamy dalej mało papierologii, nie piszemy test case'ów. Czy test case'y są złe, czy dobre? Nie będę tutaj dyskutował. Ja uważam, że się przydają, ale są sytuacje, gdzie one nie spełniają swoich potrzeb. I to wszystko powoduje, że testowanie eksploracyjne jest właśnie bardzo dobre. Ale nie mogę powiedzieć, że nie ma swoich problemów. Dla mnie największym problemem było to, co mówiłem na początku. Z czasem wchodzi stagnacja. Rzekomo to, co Michael Bolton i James Bach mówią, że testowanie na bazie test case'ów jest stagnacją. Że jak testujemy przy użyciu tych test case'ów, my idziemy ciągle tą samą ścieżką i nie wchodzimy w inne rzeczy. Tutaj pojawia się coś, co jest błędnie nazwane paradoksem pestycydów, czyli że system, czyli ścieżki, które już przetestowaliśmy, będą zawierały mniej bugów. I po prostu nie, nie będzie aż tam aż tak dużo i powinniśmy odbijać. Ale co ja zaobserwowałem, testowanie eksploracyjne z czasem staje się także rutyną. To może jest powiązane z tym, jak działają nasze nawyki, bo na początku myślimy, kombinujemy, ale czym więcej rozumiemy systemu, tym więcej akcji staje się rutynowe i nawet nie patrzymy na nie. Już mamy wyrobione pewne triggery, że jak jesteśmy na tym ekranie, klikamy to, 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 to i jesteśmy tam. I z czasem wpada nam takie nawyki. Ja zaobserwowałem to bardzo ostro u siebie, że w pewnym momencie, mimo że na przykład chciałem pójść trochę inną ścieżką, to już odruchowo poszedłem gdzieś dalej i po jakimś czasie skapowałem się, że ja nie chciałem tam pójść, że plan mój był pójść gdzieś indziej. Tak samo jak już system mnie zaczynał nudzić, coraz bardziej moje ścieżki robiły się rutynowe. One nie były nigdzie spisane. One dalej w teorii były eksploracyjne, bo było tylko w mojej głowie jakieś test I D E, ale ścieżki, które wykrywałem, były moim komfortem. Przestawałem widzieć rzeczy, które były gdzieś indziej. To nie jest dobry przykład, ale użyjmy go. Jak był testowany Wiedźmin dwa, Jest scena seksu z Triss, jedną z postaci. Jest tam opcja, że możemy nie skorzystać z tej sceny, że po prostu zrezygnujemy. Przez długi czas ta scena była zepsuta, bo wszyscy wybierali opcję seksu z Triss i nikt nie miał pojęcia, że po prostu druga opcja po prostu nie działa. Tak, wiem, to nie jest do końca nawyk, bo tutaj mamy no, dość ciekawą sytuację albo po prostu jej omiknięcie, więc no hello. Ale to właśnie o to chodzi po części. Mamy nawyki, które nas prowadzą pewnymi ścieżkami i coraz ciężej nam zobaczyć te inne ścieżki. Tak, testowanie eksploracyjne powinno nas zachęcać do tego, ale sama metodyka testowania eksploracyjnego nas nie zachęca. To tylko nasza dyscyplina to powoduje. I tu był mój problem. Nie radziłem sobie z tym. Aż grając w gry typu roguelite odkryłem pewne mechanizmy, które mi pomogły to zrozumieć i zmodyfikować moje podejście do właśnie testowania. O czym więc teraz jeszcze raz żeśmy porozmawiali o grach typu roguelite. Jak one ogólnie działają? Są to gry, które często giniemy. Założeniem jest, że my będziemy często ginąć i te gry często mają generowane losowo jakieś lochy, jakieś plansze, przez które musimy przejść, żeby ukończyć grę. Ukończenie gry na zasadzie pokonania ostatniego bossa wcale nie oznacza koniec gry, oznacza koniec tego runu. On może nam coś odblokować, żebyśmy mogli grać więcej. Na przykład odblokuje nam nowe plansze, nowe kombinacje, pojawią się nam nowe bronie i to wszystko powoduje, że ta gra jest w dużej mierze losowa. Początki gier każdej planszy, praktycznie rozgrywki w takiej grze jest bardzo podobne. Zaczynamy wybraną naszą postacią. Czasami mamy wielki wybór, czasami mamy tylko jedną postać do wyboru, czasami mamy różne bronie, czasami wiele. I tak naprawdę z czasem podejmujemy decyzję, czy wybierzemy jedną broń, czy znajdziemy jakąś znajdkę, ją użyjemy, czy ją z niej zrezygnujemy. Te znajdki mogą delikatnie lub drastycznie wpływać na naszą grę. I na początku, tak samo jak w testach eksploracyjnych, nie wiemy, co jest co, nie rozumiemy, co potrafi nasza postać, nie rozumiemy, co robią te znajdki, więc najprawdopodobniej bierzemy jak leci, chyba że nas nie stać na wzięcie jakiejś znajdki, to wtedy jej nie bierzemy, ale ogólnie idziemy z tym do przodu. Bierzemy tego coraz więcej. Z czasem zaczynamy rozumieć, o co chodzi, rozumieć mechaniki i mamy pomysły na buildy, czyli na przykład powiedzmy, dajemy miśka, który, bierzemy miśka, który nam daje ataki elektryczne, które są bliskiego zasięgu. To w tym wypadku będziemy szukać lub wybierać przedmioty, które będą też działały, podnosząc nasze obrażenia w walce na bliską odległość. Przedmioty, które będą nas wspierać w dalsze w walce na daleki dystans, już nas nie będą interesować. No oczywiście czasami, jeśli nie ma innej opcji, to weźmiemy, ale one nie są naszym celem. I te gry są oparte na powtarzalności. Przechodzeniu raz za razem, raz za razem. I ja też te gry zacząłem się szybko nudzić. Dopóki nie odkryłem, że one mają mechanizmy dla zaawansowanych graczy, żeby tę grę zróżnicować. Na przykład sporo tych gier ma wyzwania, które odblokowują ci nowe przedmioty w grze. Czyli na przykład musisz, no powiedzmy w Risk of Rain, musisz grając łowcą znaleźć dwanaście łomów i to ci odblokuje nową zdolność. No to teraz będziesz grając, to jest twój cel. Tak, chcesz ukończyć grę, albo może nie chcesz, ale idziesz i będziesz robił wszystko, żeby znaleźć te łomy. Będziesz zastanawiał się, jak przejść tą grę, żeby znaleźć te łomy. I to trochę mi właśnie przypomina takie wyznaczanie sobie celu w testowaniu eksploracyjnym. Jeśli moim celem jest zepsuć aplikację, to będę się zastanawiał, jak ja mogę przejść tą aplikację, żeby ją zepsuć. Mam nadzieję, że zaczynacie widać te powiązania. I tak samo te gry wymuszają z czasem na nas kombinowanie. Na przykład dają nam motywację, żeby skorzystać z czegoś innego. Tutaj mamy wyzwania. Inne gry, na przykład Hades, jeśli wybierzemy konkretną broń losową, to zaznaczona odpowiednim symbolem, to wtedy będziemy dostawać więcej wybranej ich tam waluty za przejście misji. Czyli wtedy ta konkretna broń będzie nam dawała więcej. Możemy wziąć inną, ale ta będzie nam dawała więcej. To znaczy, jeśli nawet jej nie lubimy, a chcemy podnieść swój status naszych zasobów, to ją weźmiemy. Ja w ten sposób bardzo polubiłem łuk, który oryginalnie mnie wkurzał. Po prostu parę razy zostałem zmuszony, żeby go użyć. Każda z tych gier ma inne takie mechanizmy. Risk of Rain ma wyzwania, Hades ma też listę wyzwań, ma właśnie te bonusy. Ma w ogóle także opcję, żeby sobie samemu grę utrudnić. Coś, co się nazywa Pact of Punishment. I ten pakt polega na tym, że wybieramy sobie kary, mechanizmy, które nam utrudniają grę. Jakbyśmy sobie wiązali rękę za plecami. Często te mechanizmy zmuszają nas do nauczenia się gry na nowo. Musimy poznać nowe mechaniki albo spojrzeć na mechaniki z innej strony, bo na przykład nasz ulubiony sposób gry nagle z pewnymi karami się nie, nie jest, jest niekompatybilny. Będą nas za bardzo karać wtedy. Kary karać, ale wiecie, o co chodzi. I te właśnie te mechanizmy pozwoliły mi przebić się przez ten przez ten marazm, przez tą stagnację. I w grach, i później zaczynałem myśleć, jak go przenieść na testowanie eksploracyjne. Niestety w grze mamy system nagradzania zewnętrznego. Gra nas sama będzie nagradzała za podejmowanie się tych wyzwań. Z czasem, gdy wszystko zrobimy i będziemy dalej kombinować, to już to przechodzi na model wewnętrzny. To streamerzy robią, jak na przykład robią jakieś challenge runy, które kompletnie sami wymyślają sobie, bo po prostu dalej chcą grać w tą grę. Dalej ją lubią i wymyślają sobie sposób, jak mogą sobie tą grę utrudnić, jak mogą ją zrobić ciekawą dalej.
I to właśnie przekłada się na, na moje testowanie eksploracyjne. Jak siadam już do aplikacji, którą dobrze znam, to zastanawiam się, jak mogę sobie utrudnić to testowanie. I żeby było jasne, to nie jest utrudnienie na zasadzie takiej, będę testował z zamkniętymi oczami. Dalej mi chodzi o utrudnienie takie, które przynosi wyzwanie, które przynosi wartość w firmie. Czyli na przykład, jak mogę to sprawdzić szybciej? Czy jest jakiś mechanizm, który mogę wykorzystać, żeby zrobić to szybciej? Czy jest jakiś mechanizm, który mogę wykorzystać, żeby zrobić to lepiej? I to staram się w ten sposób motywować, żeby ten system był ciągle dla mnie świeży. Żebym był ciągle coraz lepszy w tym, co robię i żebym po prostu nie popadał w te standardowe ścieżki. Staram się nagradzać siebie za po prostu zejście ze standardów, czyli na przykład jeśli już widzę, że dużo robię jakąś trasę, to wyjaśniam sobie jasne cele, że mam tutaj to zejść i zrobić coś innego i wtedy się na przykład nagradzam. Albo po prostu kupię sobie jakiegoś batona, albo zrobię sobie przerwę, czy coś innego, żeby po prostu mieć tą motywację, żeby odejść. Bardzo często wystarcza mi motywacja wewnętrzna, chociaż czasami ta właśnie zewnętrzna, jak ten baton się przydaje. I to właśnie zawdzięczam grom typu roguelite. Jest wiele innych porównań, które tutaj można zrobić. Jak już powiedziałem wam, mamy sytuację z tym, że mamy różne mechaniki, że mamy różne komplikacje. I to, że te gry, każdy run, jak już powiedziałem, jest bardzo podobny na początku. Z czasem one się rozchodzą coraz bardziej, ale sam start jest bardzo podobny. I tak samo testowanie eksploracyjne. Start bardzo często będzie bardzo podobny, ale z czasem możemy pójść na różne na ścieżki. I tu też jest, musimy znaleźć sobie motywację, żeby to zrobić po naszej stronie. Testowanie eksploracyjne nie daje nam tej motywacji. Ono nam mówi, że powinniśmy to robić, ale my musimy sami się zmotywować. I tutaj właśnie popatrzcie na gry. Popatrzcie na gry, jak one was próbują motywować. Zobaczcie, czy możecie to z tego przenieść. Gamifikacja jest terminem, który istnieje od dawna i może warto pomyśleć. Jeśli jesteście liderami, może warto pomyśleć, żeby zrobić jakimś na przykład leaderboard, czy wymyślić jakieś wyzwania dla swoich ludzi, jeśli widzicie, że zaczynają się w pewnym sensie nudzić w testowaniu. Może warto pomyśleć, żeby narzucić wyzwanie, a pomysł teraz, jak to możesz zrobić szybciej, a jak możesz to zrobić lepiej. Czy masz pomysł, jakieś narzędzie, które może ci to ułatwić? Czy masz pomysł, narzędzie, które ci pozwoli zaoszczędzić parę minut? Czy masz pomysł, jak lepiej to zaraportować? To są rzeczy, które możemy tutaj pomyśleć. Hej, tutaj Maciek z przyszłości edytujący to wideo. Gdy edytowałem, zauważyłem, że jest jeszcze jedno podobieństwo, które warto tutaj powiedzieć. A mianowicie Tak samo jak w naszej pracy w grach, czasem jeśli chcemy być coraz lepsi, musimy wyjść spoza naszego kokonu i zacząć patrzeć na online community, zacząć patrzeć, co się dzieje na świecie, jakie oni mają pomysły. Bo na przykład speedrunnerzy mają wiele opracowanych taktyk, jak pewne rzeczy, robi, rzeczy robić. Jest setki opracowanych kombinacji przedmiotów, o których my byśmy mogli nie pomyśleć albo nawet nie zaobserwować. Są pewne ukryte wymagania do spełnienia. W pewnym momencie już same nasze odkrywanie rzeczy nie wystarczy. Trzeba korzystać z pomocy innych ludzi. Tak samo w naszej branży możemy się sami uczyć testować, ale też od czasu do czasu warto popatrzeć na innych. Gadam już dość długo. Wydaje mi się, że przekazałem moją ideę w bardzo jasny sposób. Dziękuję, że tutaj ze mną byliście. Powiedzcie, co o tym sądzicie. Czy wam gry roguelite nasunęły jakieś skojarzenia z testowaniem, coś wam dodały? I do zobaczenia w poniedziałek na I T Morning.